Kolejny projekt uchwały w trybie jednego czytania według druku 2106. Przypominam, minął termin zgłaszania poprawek. Poprawki natomiast do prowadzącego obrady należy zgłaszać do końca dyskusji. Rzecz dotyczy przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru rejonu ulicy Koszykarskiej. Projekt prezydenta miasta Krakowa, druk 2106, tryb jednego czytania, referuje pani dyrektor Bożena Kaczmarska-Michniak.
Panie Przewodniczący, Pani Prezydent, Wysoka Rado. Kolejny projekt przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego to obszar ulicy Koszykarskiej. Powierzchnia planu to 104,4 hektara. Obejmuje teren zlokalizowany między ulicą Nowohucką, Saską, Myśliwską oraz rzeką Wisłą. Do głównych celów planu należą zabezpieczenie przez presję inwestycyjną terenów stanowiących istotny element zabezpieczenia przeciwpowodziowego, ochrona terenów zieleni urządzonej, wyznaczenie nowych standardów przestrzennych i wskaźników zabudowy dla terenów inwestycyjnych. Ustalona w obowiązującym od 5 grudnia 2010 roku miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego obszaru Myśliwska maksymalna wysokość dla zabudowy mieszkaniowej wielorodzinnej nie uzyskała akceptacji społecznej. Znaczna część mieszkańców uważała ją za zbyt wysoką i niedostosowaną do warunków przestrzennych. Między innymi też jest taki cel, żeby doprecyzować te zapisy, które pojawiły się w planie obowiązującej Myśliwskiej. Rozwiązania przestrzenne, w tym wskaźniki zabudowy przyjęte w nowym studium, wskazują więc na konieczność przeprowadzenia ponownej, szczegółowej analizy dotychczas przyjętych rozwiązań przestrzennych dla tego obszaru. W jej efekcie zaproponowane winny zostać społecznie akceptowalne zapisy planu miejscowego przy zachowaniu zasad ładu przestrzennego. Sporządzona analiza uwarunkowań planistycznych dla obszaru rejon ulicy Koszykarskiej wykazała zasadność przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego oraz zgodność przewidywanych rozwiązań planu z ustaleniami Studium Uwarunkowań i Kierunków Zagospodarowania Przestrzennego Miasta Krakowa zmienionego uchwałą Rady Miasta Krakowa z 9 lipca 2014 roku. Dziękuję.
Dziękuję pani dyrektor. W tej sprawie pozytywną opinię wydała Komisja Planowania Przestrzennego i Środowiska. Czy są stanowiska innych komisji? Nie widzę. Stanowiska klubu radnych nie widzę. Otwieram dyskusję. Kto z państwa radnych chciałby zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę, a zatem stwierdzam odbycie zgodnie z paragrafem 36 ust. 1 punkt 6 Statutu Miasta zamykam dyskusję, która oznacza zakończenie czytania projektu. W trybie statutowym nie zgłoszono poprawek. Głosowanie nad projektem uchwały w bloku głosowań.